Cześć, z tej strony Stig i zapraszam Was do prezentacji, pierwszej prezentacji składającej się z trzech modeli w skali jeden czterdzieści trzy. A są to w lewym narożniku Porsche G T dwa typu szeregu dziewięć dziewięć siedem firmy Minichamps, w środkowym narożniku, że się tak wyrażę, Dodge Viper S R T dziesięć drugiej generacji firmy AutoArt i w prawym narożniku Lamborghini Gallardo Superleggera również firmy AutoArt. Czarny jak diabeł, dlatego może za dobrze go nie będzie widać. Tak wyglądają opakowania od tych modeli. W G T dwa była to seria z Top Geara, dlatego właśnie mamy figurkę Stiga dodatkowo. No i tak się prezentują. AutoArt, jak wiadomo, firma, która robi dobrej jakości modele. Tutaj mamy taką siateczkę, więc to nie jest taka, taki zwykły kawałek plastiku, tylko jak tam się przyjrzeć, to, to jest widać pewną głębię. Tył wygląda naprawdę dobrze. V dziesięć pod maską, maska z karbonu, jak również spoiler. Tutaj charakterystyczny napis z kolorem włoskiej flagi i przód. Z przodu również są takie siateczki. Światła bardzo ładnie wykonane. No i tak wygląda w środku. Również można dostrzec sporą ilość szczegółów we wnętrzu. Też jakieś wstawki karbonowe na konsoli centralnej.
No, AutoArt akurat w tej skali również nas przyzwyczaił do wysokich jakościowo modeli. Dodge Viper. Moim zdaniem gorzej wykonany. To znaczy to jest pewnie to jest pewnie akurat odbiór danego modelu, że nie ma tylu jakichś smaczków jak w przypadku Lamborghini. Chociaż to też nie można się doczepić do czegoś. Światła wykonane prawidłowo. Tutaj wydech na boku, napis Viper. Tylne światła, no i środek. Środek w Viperze nigdy też nie należy, nie należał do pięknych, ale przyzwoicie, przyzwoicie zrobiony. Cieszy również tutaj krateczki, które są wloty powietrza, że to nie jest namalowane, tylko widać, że to jest normalnie taka tarka. Koła w chromie. No i przechodzimy do Minichampsa. Teoretycznie model gorszej firmy, ale akurat w tym modelu bym tego nie powiedział. Zwróćcie uwagę na tylne światła. Naprawdę wyglądają bardzo ładnie. Wydech również. Te, tutaj akurat mamy namalowane te kratki, te wyloty powietrza, które normalnie są w skali jeden do jednego. Światła pięknie wykonane. W środku też nie można się przyczepić do wykonania, tylko ta skala ma to do siebie, że te modele nie są otwierane i co ja tu mogę więcej pokazać, jak czarne wnętrze, szyby przeszkadzają i nie można dobrze obejrzeć. Wloty na boku, doprowadzające powietrze do silnika. Fajnie, bo mają taką głębię. Żółte zaciski. Tak się prezentuje z przodu. Porównując do tej całej trójcy, jakością wykonania wygrywa Lamborghini.
Jest pięknym modelem, ale pozostałe dwa również nie mają się czego wstydzić. Proszę łapkę w górę, komentarz, co Wam się podoba, co trzeba poprawić. I na kolejnej prezentacji zaprezentuję kolejne trzy modele w tej mniejszej skali. Może będzie to takie samo zestawienie, czyli jedno Lamborghini, jedno Porsche i jakiś jeden model z Ameryki. Dzięki, pozdrawiam, hej.